Projekt Małopolski Tele-Anioł powstał z myślą o mieszkańcach województwa małopolskiego, którzy z powodu wieku, stanu zdrowia bądź niepełnosprawności potrzebują pomocy w wykonywaniu przynajmniej jednej podstawowej czynności dnia codziennego. W ramach projektu każdy uczestnik otrzymuje bezpłatnie opaskę bezpieczeństwa, dzięki której szybko i skutecznie może wezwać pomoc o każdej porze, niezależnie od miejsca, w którym się znajduje. Rekrutacja do projektu nadal trwa. Z opasek bezpieczeństwa korzysta ponad 4,5 tysiąca osób. Przypominamy, jak działa system.
Opaska bezpieczeństwa wyglądem przypomina zwykły zegarek, ale zasada działania jest bardzo podobna do działania telefonu komórkowego. W urządzeniu zainstalowana jest karta SIM, mikrofon oraz głośnik, dzięki czemu możemy nawiązać połączenie głosowe. Wewnętrzna strona opaski posiada wbudowane dwa czujniki, które na bieżąco monitorują tętno, upadek oraz lokalizację urządzenia. Cała opaska wykonana jest z silikonu, dzięki czemu jest hipoalergiczna. Aby były prawidłowe odczyty, opaska musi być właściwie założona. Zakładamy ją na dowolnym nadgarstku. Zapięcie jest regulowane, więc możemy dopasować ją do obwodu ręki. Aby uruchomić opaskę, należy przytrzymać zielony przycisk do momentu zapalenia się zielonej diody i po usłyszeniu komunikatu głosowego opaska jest aktywna.
Włączanie opaski. Opaska jest aktywna.
Najważniejszym przyciskiem na opasce jest czerwony guzik z napisem SOS. Korzystamy z niego zawsze, kiedy potrzebujemy wezwać pomoc w sytuacji zagrożenia życia lub zdrowia. Aby połączyć się z ratownikiem medycznym w telecentrum, należy nacisnąć i przytrzymać przez około 3 sekundy czerwony przycisk do momentu pojawienia się komunikatu. Tylko wtedy takie połączenie będzie skuteczne.
Łączę rozmowę. Proszę czekać.
Gdy chcemy zakończyć połączenie, należy przytrzymać zielony przycisk. Zielony przycisk służy również do odbierania połączeń wykonywanych przez telecentrum do uczestnika projektu.
Halo, dzień dobry, tu Centrum Teleopieki, Małopolski Tele-Anioł, asystent teleopieki.
Każdą rozmowę kończymy przy pomocy zielonego przycisku. Opaska może być również wykorzystywana przez rodzinę lub bliskich do kontaktu z podopiecznym projektu. Żółty przycisk w komunikacie głosowym podaje nam aktualną godzinę oraz ilość przebytych kroków. Aby wyłączyć opaskę, przytrzymujemy zielony przycisk do usłyszenia komunikatu głosowego.
Wyłączanie opaski.
Teraz przejdźmy do ładowania baterii. Aby naładować urządzenie, przykładamy gniazdo ładowania do wewnętrznej strony opaski. Dzięki wbudowanemu magnesowi jest to bardzo proste. Następnie podłączamy ładowarkę do źródła zasilania. Jeżeli widzimy, że na opasce miga czerwona dioda, jest to znak, że urządzenie nadal się ładuje. Urządzenie jest gotowe do pracy w momencie, kiedy pojawi się zielona dioda. Wtedy możemy bezpiecznie odłączyć źródło zasilania. Przy każdym podłączeniu do ładowania należy sprawdzić, czy gniazdo w urządzeniu nie jest uszkodzone bądź zabrudzone.
Województwo małopolskie realizuje projekt Małopolski Tele-Anioł w partnerstwie z Caritas Diecezji Kieleckiej oraz Stowarzyszeniem Europejski Instytut Rozwoju Regionalnego z Suchej Beskidzkiej. Projekt jest współfinansowany przez Unię Europejską z Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego na lata 2014-2020.